Jakby tu zacząć? Może tak, że ten dzień nie zaczął się dla mnie najlepiej. Nie mogłem dojechać w miejsce, które chciałem, a później wysiadłem z autobusu wcześniej niż powinienem i musiałem jeszcze czterdzieści minut dojść do miejsca, w którym faktycznie zaczynał się szlak. Na domiar złego, kiedy doszedłem do jeziora, zorientowałem się, że nie działa mi aplikacja od drona, więc możliwe, że nie polatam. A przecież wiadomo, że mimo wszystko najłatwiej najlepsze ujęcia zrobić dronem. Sprawdziłem różne ustawienia telefonu i aplikacji, ale ta po prostu nie chciała się włączyć. Stwierdziłem, że muszę ją odinstalować i zainstalować ponownie. A nuż widelec się uda. Niestety w górach często bywa różnie z zasięgiem i w miejscu, w którym się obecnie znajdowałem, na telefonie wyświetlał się napis połączenia alarmowe. To tyle. Pozostało mi jedynie ruszyć przed siebie. Idę, a w plecaku aparat, statyw, dron, trochę jedzenia i butelki z wodą. Wszystko razem trochę waży, więc już po chwili zaczynam odczuwać każdy krok. Nie jest to jakiś niebywały wysiłek, po prostu czuję, jak pracują mi mięśnie nóg i że muszę łapać więcej powietrza w płuca. Lubię to uczucie. Lubię, kiedy czuję, jak pracuje moje ciało, krok po kroku. Wdech i wydech, wdech i wydech. Pogoda jest naprawdę niezła, temperatura coś około zera, chłodny wiatr i niebieskie niebo z kilkoma białymi chmurami. Naprawdę dobra widoczność, więc spacer uprzyjemniają mi piękne widoki. Wysiłek uwalnia endorfiny i już dawno zapomniałem o tym, że dzień nie potoczył się dokładnie tak, jakbym sobie tego życzył. Krok po kroku, wdech i wydech.
Takie podejścia najbardziej lubię robić w towarzystwie. Dobrze jest dzielić te chwile z innymi osobami, ale kiedy jestem sam, też nie jest źle. Mogę wtedy odpocząć od trudów i stresów życia codziennego. Nic mnie nie rozprasza i nic mi nie przeszkadza. Jestem tylko ja, góra i moje myśli. Krok po kroku. Szaleństwo, które panuje w mojej głowie, usypia. Nabieram dystansu do siebie i do otaczającego mnie świata. Idę przed siebie, do góry. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Łatwiej skoncentrować myśli, łatwiej skupić się na własnym jestestwie. Życie pełne jest trudów, błędów i moralnych rozterek. Wchodzenie na górę jest dużo łatwiejsze, musisz jedynie świadomie kontrolować wysiłek i oddech, a każdy następny krok przybliża cię do celu. Jednocześnie, przynajmniej tak jest w moim przypadku, mogę zapomnieć o wszystkim innym. Liczy się tylko tu i teraz, tylko ja i góra.
Wiatr robi się coraz silniejszy. Im wchodzę wyżej, tym temperatura spada. Ciało po kilku cięższych momentach na dobre przyzwyczaiło się do wysiłku. Tak jakby organizm zrozumiał, że dziś to już będzie tak wyglądało i że nie ma sensu się opierać. To dość ciekawe, kiedy w końcu przychodzi taki moment, nazywam go przesileniem, kiedy zaczyna się iść łatwiej niż na początku. To mój ulubiony moment, wtedy mogę wyłączyć się całkowicie. Teraz to już naprawdę po prostu idę. Wyzuty z wszelkich trosk i zbędnych przemyśleń. Nic innego już się nie liczy, jest tylko góra i ja, krajobraz, który kiedyś zmieni się w pocztówkę snującą się po wyobraźni wspomnień tego jednego dnia. Krajobraz powoli ulega zmianie, widoczność maleje, a wiatr zaczyna być lekko dokuczliwy. Nie stanowi to jednak żadnego problemu, po prostu wiem, że jestem już dość wysoko i że szczyt jest już naprawdę blisko. Wkrótce osiągnę swój cel. Wkrótce spojrzę na świat z góry. Palce kostnieją od zimna i ciężko już wciskać guzik kamery. W butelce wody pojawiają się drobinki lodu. Towarzyszy mi dziwne uczucie satysfakcji. Nie wiem, skąd się wzięło, po prostu jest, wplotło się gdzieś pomiędzy zmęczenie i chłód i dodaje sił na tych ostatnich metrach drogi do góry.
Kiedy wreszcie docieram na szczyt, czuję pewnego rodzaju spełnienie. Udało się, jestem tutaj. Mogę delektować się tą chwilą, choć niezbyt długo, bo rozgrzane z wysiłku ciało szybko zaczyna odczuwać chłód, a zmęczenie, które do tej pory było nieistotne, dopóki nie dotrę na szczyt, zaczyna być realne i już teraz dokuczliwe. To nic, nieważne, jestem tu, dotarłem, przecież tego właśnie chciałem, wejść na górę. Teraz pozostaje już tylko zejść w dół. Dziękuję bardzo, że towarzyszyłeś mi w tej podróży na górę Helvellyn. Jeśli podobał Ci się film, to daj kciuka w górę i rozważ subskrypcję. Do zobaczenia na szlaku. Trzymaj się. Cześć.